Witam Was serdecznie. Tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Różne kategorie prawa jazdy dzielą zdolność kierowcy do prowadzenia różnych pojazdów. Pod uwagę brany jest również minimalny wiek i doświadczenie w prowadzeniu pojazdów. Niedawno przepisy zostały zmienione w celu rozszerzenia listy dostępnych kategorii prawa jazdy. Prawa jazdy z prefiksem E zostały zaktualizowane. Jednocześnie większość kierowców jest zdezorientowana, jak zdać egzaminy na nowe prawo jazdy, co jest potrzebne do szkolenia, ile to kosztuje, jakie grzywny mogą grozić za brak tego lub innego prawa jazdy itp. Jednak najczęstszym pytaniem jest, jakimi samochodami można jeździć po zdaniu egzaminu na kategorię E. Czym jest kategoria E? Samo E oznacza prowadzenie nie tylko określonego typu pojazdu, ale także pojazdów z przyczepą. Kierowca musi posiadać pewne umiejętności w prowadzeniu pojazdów ponadgabarytowych, więc zaliczenie kategorii E wymaga dodatkowych kursów jazdy. Ale jakie rodzaje przyczep obejmuje ta kategoria? Można to zrozumieć na konkretnym przykładzie. Na przykład jedziesz do daczy lub na ryby, a w tym samym czasie przyczepiłeś do swojego samochodu małą przyczepę do łodzi lub zbiorów. Jest bardzo prawdopodobne, że inspektor zatrzyma cię i spróbuje wypisać mandat, ale jest to poważne naruszenie prawa. Zgodnie z prawem funkcjonariusz policji drogowej może wystawić mandat, jeśli przyczepa waży więcej niż 750 kg. Prawa jazdy kategorii E stanowią dodatek do zwykłych istniejących kategorii. Rozważmy je bardziej szczegółowo. Prawo jazdy E jest dodatkiem do prawa jazdy B i pozwala na prowadzenie samochodów osobowych z przyczepą ważącą więcej niż 750 kg. Jeśli waga przyczepy jest mniejsza, nowa kategoria nie jest wymagana, a inspektor nie ma prawa rejestrować naruszeń. Prawo jazdy C, wydawane jako dodatek do prawa jazdy C, pozwala na prowadzenie ciężkich samochodów ciężarowych z przyczepą o wadze powyżej 750 kg. Jeśli waga pojazdu przekracza 3,5 tony, prawo jazdy D, wydawane jako dodatek do prawa jazdy D, pozwala na prowadzenie autobusu Z przyczepą z więcej niż 8 miejscami pasażerskimi. Jednocześnie dodano podkategorię prawa jazdy oznaczoną jako C1E lub D1E. Zostało to zrobione nie tak dawno temu, więc nie wszyscy kierowcy dokładnie rozumieją, co one oznaczają. C1E oznacza możliwość prowadzenia ciężarówek z przyczepą o masie przekraczającej 750 kg.
Biorąc pod uwagę, że waga samej przyczepy nie może być większa niż waga pustej ciężarówki. D1 oznacza zdolność do prowadzenia pojazdów osobowych z nie więcej niż 16 miejscami siedzącymi z ciężką przyczepą. Przeczytaj także, co należy wiedzieć o znaku stop, jak uzyskać prawo jazdy kategorii C lub C1. Oczywiście, aby otworzyć dodatkowe E dla istniejącego prawa jazdy innej kategorii, należy spełnić określone wymagania. Podobnie jest w przypadku C1. Jest to uzasadnione faktem, że prowadzenie wielkogabarytowych przyczep, nawet na samochodzie osobowym, wymaga sporego doświadczenia w prowadzeniu pojazdów mechanicznych. Wymagane dokumenty i wymagania wobec kierowcy. Po pierwsze, kierowca musi spełniać określone wymagania. Pierwszym z nich jest wiek. Aby uzyskać licencję B, C i C1, należy mieć ukończone 18 lat. W przypadku licencji D i D1 należy mieć ukończone 21 lat, ponieważ umiejętność prowadzenia autobusów wymaga co najmniej 3 lat doświadczenia w prowadzeniu pojazdów. Kolejnym wymogiem dla kierowcy jest doświadczenie w prowadzeniu pojazdów wymaganej klasy. Doświadczenie to nie może być krótsze niż rok. Jako pierwsze wydawane jest prawo jazdy kategorii B, C lub D, a następnie, po roku, można już przystąpić do kursów na kategorię E. Jeśli spełniasz pierwsze dwa wymagania, konieczne jest zapisanie się na kursy w szkole jazdy. Zgodnie z nowymi przepisami, szkoła jazdy musi spełniać określone parametry, więc pamiętaj, aby określić, że tutaj będziesz mógł otworzyć W, C1 E. Ostatnią rzeczą jest komisja lekarska. Otwarcie prawa jazdy C1 wymaga również przejścia, oprócz standardowej listy lekarzy, narkologa i psychoterapeuty. Ich raporty można uzyskać w specjalistycznych klinikach. Po przejściu wszystkich specjalistów i wykonaniu wszystkich analiz, jak zwykle, wniosek jest pisany przez terapeutę. I oczywiście konieczne jest przedstawienie paszportu obywatela Federacji Rosyjskiej i pokwitowania zapłaty podatku, około 800 rubli. Koszt cena kursów w szkołach jazdy w Rosji jest inna. Obecnie waha się od 15 do 25 tysięcy rubli. W większości przypadków szkolenie obejmuje lekcje teorii jazdy samochodem i praktyczne lekcje jazdy samochodem z przyczepą. Liczba godzin i bezpośrednich lekcji w miesiącu jest ustalana indywidualnie. Ponadto niektóre szkoły jazdy dodatkowo przygotowują pakiet dokumentów i rejestracji do przedłożenia policji drogowej. Zazwyczaj zawiera on wpis słuchacza do ewidencji policji drogowej, zaświadczenie o ukończeniu kursu, przygotowanie pełnego zestawu zaświadczeń dla policji drogowej, Zdanie egzaminu na samochodach szkoły jazdy. Przeczytaj też przyczyny bicia pedału hamulca i sposoby na wyeliminowanie problemu. Harmonogram w przypadku uczęszczania na zajęcia 1 do 2 razy w tygodniu. Okres szkolenia wynosi zazwyczaj 1 do 1,5 miesiąca. W większości szkół jazdy na naukę teorii kategorii E przeznacza się 16 godzin, a na zajęcia praktyczne 24 godziny. Egzaminy zdawane na policji drogowej i ćwiczenia na placu manewrowym. Warto zauważyć, że do otwarcia kategorii E, C, C1, D i P nie jest konieczne zaliczenie teorii. Wystarczy zdać dwa etapy praktycznych testów umiejętności prowadzenia pojazdu z przyczepą. Po pierwsze, sprawdzenie umiejętności prowadzenia pojazdu z przyczepą na policyjnym parkingu. Podczas jazdy testowej kierowca będzie musiał wykazać się prostymi umiejętnościami prowadzenia pojazdu z przyczepą, umiejętnościami parkowania na wiadukcie, a także umiejętnością cofania. Drugi etap, sprawdzenie umiejętności prowadzenia pojazdu z przyczepą w rzeczywistych warunkach ruchu miejskiego. Jeśli w jakichkolwiek okolicznościach nie udało Ci się zdać egzaminu na prawo jazdy na policji drogowej za pierwszym razem, będziesz mógł powtórzyć test w ciągu 7 dni. Wymiana prawa jazdy na kategorię E zgodnie z obowiązującymi przepisami, kierowcom, którym wydano prawo jazdy kategorii E przed końcem 2000 roku, w polu znaki szczególne pojawi się informacja, że kategoria E jest dostępna dla wszystkich istniejących kategorii. Innymi słowy, w przypadku istniejących kategorii B, C i D, pole znaki specjalne doda wpis E do kategorii B, C i D, C, W i D będą otwarte podczas zdawania egzaminu. Jeśli jednak otworzyłeś je w 2001 roku lub później, będziesz mógł wymienić prawo jazdy tylko na kategorię, która została otwarta. Innymi słowy, jeśli posiadasz prawo jazdy D, będziesz musiał podejść do egzaminu oddzielnie, aby uzyskać prawo jazdy C i W. Kara za jazdę bez kategorii. Zgodnie z przepisami, kary za jazdę bez kategorii są równe karom za jazdę bez prawa jazdy w ogóle, a są to grzywna w wysokości od 5 do 15 tysięcy rubli, ewakuacja pojazdu na parking depozytowy, zatrzymanie prawa jazdy. Wyjątkiem są przypadki, w których kierowca jest przeszkolony tylko w zakresie otwierania E i jest wykwalifikowany instruktor z otwartym prawem jazdy. Otwarcie E wymaga znacznego doświadczenia w prowadzeniu pojazdu, a także doskonałej znajomości przepisów ruchu drogowego.